Wrzesień to czas powrotu do szkoły dla uczniów, na rozpoczęcie roku szkolnego, ale dla ogrodników to także dobry okres na solidny przegląd. Przegląd pod tunelem. No dobrze, porzućmy nasz plecak na powrót do szkoły, chociaż plecak mógłby również przydać się ogrodnikom do przechowywania nasion i sprzętu do siewu. A teraz wejdziemy do naszego tunelu. Internauci bardzo licznie zareagowaliście na ostatnie wideo z lipca. Lato minęło. Niektórzy zareagowali na płachty zimowe i płachty przyspieszające wzrost, które są pod naszym tunelem. Niektórzy ogrodnicy proponują, zamiast używać płacht zimowych lub przyspieszających wzrost, wybielanie szklarni bielą, co pozwala na wprowadzenie nieco więcej świeżości do tunelu. Świeżość można również uzyskać, sadząc wierzby na brzegu, które chronią także przed silnymi wiatrami. Wielu z Was zareagowało na sposób podwiązywania krzaków pomidorów pod tunelem. To bardzo proste. Pod tunelem zawsze mamy stały punkt. Może to być rura, kawałek drewna. Przywiązujesz sznurek w górnej części i opuszczasz go wzdłuż krzaka pomidora. Kiedy dotrzesz wzdłuż krzaka pomidora, zaczynając od góry do dołu, będziesz go owijać aż do dołu, a na dole zrobisz węzeł i twój krzak pomidora będzie trzymał się mocno. W momencie, gdy zacznie się rozwijać, będziesz kontynuować owijanie krzaka pomidorów i będzie się wspinać do góry bez najmniejszego przywiązania. Jeśli chcesz mieć spokój przy podlewaniu roślin pod tunelem, możesz użyć programatora z automatycznym podlewaniem. Ja osobiście używam węża, więc pytanie, które można sobie zadać latem, to czy podlewać rano, czy wieczorem. Chciałbym tylko wrócić do tego podlewania, wydaje mi się to bardzo ważne. Latem, kiedy jest bardzo gorąco, a zwłaszcza bardzo gorąco w nocy w okresie upałów, podlewamy najlepiej wieczorem. We wrześniu lepiej podlewać rośliny pod tunelem rano niż wieczorem. Podlewając rano przed południem, rośliny mają czas na wyschnięcie, co zapobiegnie atakom zarazy ziemniaczanej. Pozostańmy przy naszych grzybach, tym razem z mączniakiem, białym nalotem, który pojawia się na liściach, zwłaszcza dyniowatych, takich jak cukinie, melony, ogórki i który atakuje rośliny, gdy noce są chłodne w porównaniu do dnia, to znaczy gdy jest duża różnica temperatur między dniem a nocą. Więc radziłem Wam używać gnojówki ze skrzypu lub wywaru ze skrzypu, aby uniknąć mączniaka. Jeśli to nie wystarczy, zawsze możesz dodać łyżeczkę sody oczyszczonej do litra wody, najlepiej deszczówki, i radzę również usunąć jak najwięcej chorych liści. W lipcu wyjaśniłem Wam, jak ważne jest wysiewanie lub posiadanie roślin miododajnych wewnątrz tunelu, takich jak na przykład anyż, aby przyciągnąć pszczoły, a także bzygi, trzmiele i wiele innych owadów, które zapylają krzaki pomidorów, papryki, cukinie i inne rośliny, które macie w swojej szklarni. We wrześniu gniazdo zaczyna wytwarzać nasiona, więc nie będzie już przyciągać pszczół w ten sam sposób. Z drugiej strony warto mieć inne kwitnące rośliny, takie jak na przykład kosmos. I pamiętaj, że zawsze bardzo ważne jest, aby zostawiać otwarte drzwi tunelu, aby owady mogły wchodzić, ale także wychodzić. Pod tunelem jest dość łatwo zbierać melony bardzo wcześnie, pod warunkiem oczywiście, że są dobrze odżywione i dobrze podlewane. Ale aby mieć piękne melony, które nie są zjadane przez nornice i mrówki, istnieje dość prosta technika. Podobnie jak w przypadku krzaków pomidorów, trzeba je zawiesić na sznurkach w taki sposób, aby nornica nie mogła obgryzać melona, gdy jest w pełni dojrzały. Sezon na melony hybrydowe prawie się skończył, ale wiedz, że pod tym samym tunelem jest mała niespodzianka dotycząca melonów. A więc niespodzianka, oto ona, to melony, które się same wysiały, jeden melon, jedno nasiono. W zeszłym roku były melony Charentais. A w czerwcu, nawet w lipcu pojawił się melon, zajmuje kilka metrów kwadratowych, a w środku tego są melony, które będą soczyste. Ale pod warunkiem przycięcia końcówek łodyg, ponieważ jest to nie hybryda, owocuje na gałęziach bocznych. Oczywiście owocem, który najbardziej Cię interesuje, są małe, średnie lub duże pomidory, czyli jak je pielęgnować. Jest wrzesień, nie obrywajcie liści z Waszych pomidorów, zwłaszcza pod tunelem, na zewnątrz również, nie usuwajcie wszystkich liści. Po prostu usuwamy najbardziej chore liście. Radzę nawet zostawić pędy boczne, które będą odżywiać Wasze pomidory i przede wszystkim zapobiegną, aby pomidory były zbyt kwaśne. Więc tylko małe sprzątanie. Jeśli zauważysz, że Twoja pomidor lub krzak pomidora zajmuje zbyt dużo miejsca, weź parę nożyczek lub sekator, odetnij wierzchołek i to będzie wystarczające. Jak widzisz, wszystkie te warzywa, owoce są bardzo łatwe do uprawy pod tunelem. Pomidory, papryki, bakłażany, ogórki, dynie i cukinie. Cóż, te warzywa, owoce zaczniemy rozbierać od października, miesiąca, na który Was zapraszam.